Sprawdzam, jak wyglądają moje hiacynty po roku od posadzenia w donicy. Donica miała dziurki, był drenaż, na wierzchu wysiała się niezapominajka. Ja ją teraz zdejmę. Zresztą to jest bardzo dobry pomysł, taka niezapominajka w donicy w cebulowej lazanii. O tym powiem później. To jest ta donica, ona ma tam porządne dziurki na dole. E, tutaj różne odmianowe hiacynty, różne ciekawe odmiany rosły. I teraz ja to rozwalę i pokażę Wam, co jest w środku. Jestem bardzo ciekawa, bo donica to jest trudne miejsce dla cebul. I teraz co my tu mamy? My tu mamy zdrową, piękną cebulę, <laughs> która już chce rosnąć. Następna! Gdy one przekwitły latem, ja starałam się o nich nie zapomnieć i podlewać od czasu do czasu, gdy była susza. Oczywiście tak, żeby tam nie była, nie było błota w tej donicy. Ale co ja zrobiłam, sadząc te cebule? Ja dałam sporo mączki bazaltowej i uważam, że to jest bardzo potrzebny zabieg. W tych donicach była bardzo dobra ziemia, ziemia z domieszką obornika, taka ogrodnicza, taka żyzna gleba i to widać po tych cebulach. Zobaczcie, te hiacynty z mojej cebulowej lazanii rozmnożyły mi się. Miałam jedną cebulę, a mam jedną dużą i dwie małe. I ja je będę wsadzać do gruntu. Tylko pokażę Wam pewien trik w następnym filmie. Polecam już teraz. Ilość hiacyntów posadzonych rok temu podwoiła się. Zatem mogę założyć, że robiłam to wszystko poprawnie. Skorzystaj z mojej wiedzy. Wkrótce będę robić cebulową lazanię. Zrób ją ze mną.